I ruszyły! Ostatnia Danusia, a tam się tasują, zmieniają pozycję na czele Irving, tam bardzo blisko konie przedostatni jest Sanjin, a stawka galopuje bardzo mocno zgrupowana. Na czele w tej chwili jest Kalmar, tam blisko jest Shadow, Irving, Sanjin, Emaus, 1300 metrów do celownika. Nadal Kalmar w tej chwili, konie będą miały do pokonania jeszcze 1200 metrów. Kalmar, Shadow, następnie Irving, dalej, a tam przeszedł do przodu Valadon, jest na trzeciej pozycji, na czwartej Irving, 1000 metrów do celownika, Sanjin, Emaus, mała przerwa i na końcu stawki galopuje Senar, 800 metrów do celownika, nadal Kalmar, Shadow, następnie Valadon, Sanjin, Irving, Emaus, przerwa i taka końcóweczka na końcu Danusia, przedostatni Senar. Za chwilę konie wyjdą na końcową prostą. Szeroko, szeroko, nadal galopuje na pierwszej pozycji Kalmar, Kalmar, 600 metrów jest Kalmar, Kalmar nadal na czele, ale atakuje go Sanjin polem, bardzo dobrze galopuje na 400 metrów przed cyrki Waldon, ale jeszcze tu po zewnętrznej Emaus i jeszcze Senar. Na razie wszystko walczy o prowadzenie, ale przy bandzie Kalmar galopuje najlepiej na około 200 metrów przed celownikiem. Nadal jest Kalmar na pierwszej pozycji i chyba ten wyścig wygra, ależ on dobrze galopuje. Na drugiej pozycji jest Irving, a polem Senar, Kalmar, Irving, Senar i to są czołowe konie i celownik Kalmar, Irving, Senar, Sanjin, następnie Erwin Emaus, Valadon, Dobropasz, Shadow i Danusia.